Witam, z tej strony Piotr, to jest kolejny odcinek naszego wspólnego sezonu z Kaszem.
Dzień dobry.
No i w dzisiejszym odcinku są już nowe nabytki, jeśli chodzi o kombajny, czyli to będą Claas Mega Thresher
Osiemnastki.
18, tak dokładnie Kaszu.
Tak.
No i w dzisiejszym odcinku dalsze żniwa.
Tak, największe pole.
Tak, jak tam idzie Claasem?
Claasem idzie o wiele lepiej niż Fortschrittem. Większy header, wygoda, wyciszana kabina. Że jest dobrze, no.
Tak?
Ja oczywiście nam zabrakło do drugiego Claasa, musieliśmy trochę kredytów zaczerpnąć, tam 100 tysięcy z banku.
Dokładnie.
No bo takie uroki pracy w roli. Zawsze czegoś brakuje.
Ale tu widzicie, że full wypas. Nawet animacja headerów.
No. Tak, tam nie było. Przynajmniej tu mi się skręca normalnie.
Nie. No.
A nie jak tamtym. Ciekawe, czy na to nasze małe przyczepki to wejdzie wszystko. Kurde, tutaj naprawdę full wypas jest. Kurde. Takim Claasem to bym pokosił, he.
Kosisz.
No, ale w realu.
<laughs>
Claas mega. No i to jest niemieckie, kurde, nie bezawaryjne, no nie.
Dokładnie.
A nie, no czy Fortschritt też bezawaryjny był. Trochę posłużył nam tutaj, ale trochę to mało powiedziane. I ten odcinek ludzie dostaniecie wy.
Piątek.
Tak.
Widzisz, pamiętam już.
Tak, Piotrek pamięta jeszcze. Pamięta, kiedy odcinki były dawane.
Ćwiczyłem.
Tak. Kurde, omijaka zajebałem. Takiego, że od miedzy wysoko. Kurde, dźwięk ich kombajn z Eurotracka ma klaksonu.
No.
Chyba z... O, mój fotel. O, no, no. Ten fotel...
No, nawet hektary liczę, patrz.
Ile wykosiłeś już? Ja 28 ary.
21.
To bo się zaraz przytulą nam stoły do rzepaku. A ja się wcinam w środek. W sumie nie wiem, czy tu jest środek, czy gdzie, ale... Jakoś to pole trzeba wykosić, ono jest takie kręte. Bo to jest nasze największe pole tutaj. Powiem ci, że już mam połowę zbiornika. Także tu wchodzi 6 ton, także nasze przyczepy mogą być w tarapatach, jak to zasypiemy.
No ja mam 35% na tą chwilę. Dwie tony 700, nie? No prawie 800.
Dobra, wykręcam. Jakoś to se leci, no nie. Tam też wypadałoby przeciąć się w jednym miejscu chociaż.
Tak, to się przetnę od razu, jak tam jadę.
Na tym winkielku. Nie, to powiem ci, że to nam sprawniej pójdzie chyba niż tamtymi, no nie.
No wiele kaszy.
Jeszcze tyle, co przyczepy nowe musimy kupić w końcu, ale tak, ciągnik nowy będzie. O, znowu misja. Te, patrz, naraz prawie weszło. 64% mam. A nawet sypie z tego pola ten rzepak.
<coughs> Dobrze.
Oho. Tak się kicha na kielicha. Czy Piotrek będzie dzisiaj pił kielicha?
Dokładnie.
Nie, bo nie może, mama mu nie pozwala.
Leki biorę.
Ta, psychotropowe, pamiętajcie. <laughs> Dlatego Piotrek ma takie humory nieraz.
No właśnie.
Nie no, kurde.
Czasem chce mi się każe rozmawiać, czasem mniej. To jest takie.
Aha. Co za cham, widzicie? To jest Piotrek, tego nie ogarniecie. No i też się ja jeszcze przetnę. Gdzieś tak to pole rozetniemy jakoś. Chociaż mam 75%, ale myślę, że wejdzie na luzie. To trochę wyłączyłem. A trochę ten kombajn mi dźwięki przypomina z New Hollanda, tego dużego, co był do 13, wiesz?
Tak?
No.
To fajne ma dźwięki.
No. Ciekawe, czy on ma coś na myszkę? Nie, to nie 19. I to nie bizon.
Ja nie wiem, o jakim pisonie mówisz.
O takim fajnym. Co nie widziałeś dzisiaj motowidła kręcił. Bo Piotrek ma problem z tym, że ma farminga na Steamie i nie widzi, jak się headery kręcą albo inne rzeczy.
Ja widzę.
Aha. Tak, ale graliśmy u mnie na tym, na dębach.
To nie widzę.
No właśnie. Ale lagów coś dzisiaj chyba nie ma, no nie?
To właśnie nie mam. Naprawili ci internet?
Naprawili 13. Bo była zepsuta ostatnio. O 90%. Te liczby mówią same za siebie, że zaraz trzeba będzie się opróżnić. I wypróżnić. Piotrek, a ty dzisiaj się wypróżniałeś?
Nie. <laughs>
Nie. A czego nie?
Po to sobie się pytasz.
Trzeba rurę otworzyć. 95%. Ty, ale sprawnie, kurde, poszło to poletko.
No jest różnica jak takimi kombajnami, a...
Forśnity, no nie?
No.
99%. Pełno, 7,5 tony wchodzi. A ty ile masz?
5600.
O. No to ja się wysypię. Pytanie pewnie nasze kochane, piękne przyczepy wysypię całe, no nie? Na 100%. Chyba pojemność mi zwiększę jeszcze. Tak, trochę na kiszonkę założyłem. To jest pytanie, nie, czego nie chcę sypać? A, nie wysypiemy nawet, za niskie przyczepy są.
No nie mów.
No.
Może ty masz jakiś pomysł, jak tu podjechać pod to? O, sypie! Ciekawe, ile tam wejdzie. Odpowiedź pewnie to mało. Prawie połowa zbiornika weszła. Już. Ty, zostało mi 40%. Dobra, to ja koszę, nie będę tego sypał.
No nie można nasypać wszystkie przyczepy.
Nie. Na to jeszcze trochę wsypiesz. Ale ładną ma animację wysypu z rury. A ty ile masz procent?
95.
To nie wiem, czy to zmieści. Najwyżej pojadę szybko rzepak sprzedam. Kurde no. Dawaj, kurde, dwójka i odjazd. A czwórko idzie? A czwórko też idzie kosić, nawet szybciej trochę.
<laughs>
No. A mi się koguty nie włączają nawet.
Ja sam włączyłem.
Mhm. Tam dużo pewnie nie wejdzie.
No i to muszę trawić.
Pod kątem. Mówię, tamto Piotrek dużo nie wejdzie.
O! Nie patrz się, ja sypię.
Ja to widzę. Ja to widzę.
Dobra, pełna.
Trzeba będzie pojechać z tym, tak?
To i teraz ty.
Dobra, to mas.
Ja tutaj skończę.
Dobra, pojadę. Zium. Trzeba będzie opróżnić kombajny. Daleko stąd do tego skupu? Nie, a, to tutaj.
Brakuje mi takich dźwięków. 19.
No ale przynajmniej w 19 lepsze modele są, no nie?
No.
Coś za coś. O kurna. Trochę mnie gibło. Dzwoni jak ciegła. Coś zajebałem. Kurde, no patrz, te przyczepy. Je. Patrz, co się stało.
To tam.
<laughs>
Trochę wyjechało.
Ty, zapomniałem, że nagrywam i sygnalizowałem na pulpit. <laughs>
Mądry.
Ale chyba nie nagrał pulpitu.
Jak mam na nagrywanie gier, to nie nagrał.
No, na kier mam.
Zaraz się szybko opróżnimy. Pytanie, czy my te kombajny na gospodarkę zmieścimy. No, pieniądze lecą przynajmniej. Otwórz tam rury w kombajnach. Jest jak ona skacze na krawężnikach. Zabójcza 60. A szyby to tak osrane są, że ja nie wiem po czym. <laughs> Piotrek, przyznaj się, po czym są szyby osrane.
A nie wiem. Stop.
No kur...
Powiedziałem stop.
No teraz ty będziesz w transporcie jeździł. Pytanie, czy to wysypie. Misja znowu. No to żeś stanął, o! Z jednego się sypie, a z drugiego nie. Czekaj, muszę wsiąść do niego, bo przecież... No, 80%.
My chyba już pola nie mamy żadnego, nie?
Nie, to możesz pościągać kombajny.
Dobra, to ja lecę.
Ty czego to nie chcesz sypać?
Ale w 13 był taki problem z tym.
Jezu, w 19 podjeżdżam i sypię gdzie chcę. O, sypie, dobra. O, już nie sypie. Dobra, weszło, weszło. No jeszcze na tamtą przyczepę trochę wejdzie.
Dobra, weszło. Jedziemy znowu na skup. Kurde, jak te krawężniki w tej grze to zabójstwo jest. O kurde, idź. Wjeżdżaj. Kurwa.
Dobra.
Dobra, ja już opróżniłem przyczepy i wracam też na ten.
No ja zjeżdżam już drugim kombajnem.
Ty, jakbym pojechał ten... Nie, bo tam wjadę koło biogazowni chyba. Kurde, na obroty się wkręciła 60. Z górki 30 pójdzie? 33.
No.
A leży przewrócone drzewo i łódka czyjaś tu stoi. To nie twoja, Piotrek?
Nie, nie.
A drzewo?
Też nie. To nie moje.
To kradzione.
Oho.
Co?
Dobra, Lucy, tego nie widzieliście.
Co jej zrobił?
Nie właśnie.
No zobacz na odcinku.
Tego też nie widzicie.
Nie wiem, co on tam robi, ale zaraz tam będę. Lecimy dur! A tu mapę robił jakiś Micha Maps. Dobra, jestem na gospodarce.
O, siema.
Dobry. A gdzieś tu zaparkuję. A widzę weszły kombajny.
Tak, tylko trochę header mi jeden trochę nie weszedł dobrze.
Dobra.
Jak powinien, ale to tam pomijam.
Dobra, to co, kończ Piotrek odcinek.
Więc tak, w dzisiejszym odcinku kończenie żniw i tym podobne, tym podobne. Każdy chce coś dodać? <laughs>
Zostawcie suba, łapkę w górę i co do następnych. Trzymajcie się, cześć.
No, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Pa!